Sześciokasetowe miodarki o średnicy tysiąc milimetrów służą do wirowania sześciu gniazdowych ramek dadantowskich lub sześciu gniazdowych warszawskich poszerzonych, względnie innych ramek o mniejszych wymiarach. Miodarki te oferujemy w trzech seriach produkcyjnych: Minima, Optima, Classic i Premium. Wszystkie elementy miodarek mające styczność z miodem wykonane są z materiałów dostosowanych do kontaktu z żywnością. Bębny miodarek są zrobione z nierdzewnej blachy kwasoodpornej. Wirnik miodarki wraz z kasetami z nierdzewnej stali kwasoodpornej. Elementy konstrukcyjne, czyli nóżki, pierścień wzmacniający bęben i listwa pozioma są wykonane ze stali malowanej proszkowo lub w wersji premium całkowicie ze stali nierdzewnej. Pokrywy wykonano ze specjalnego tworzywa sztucznego dostosowanego do kontaktu z żywnością. Wirowanie przebiega w systemie kasetowym. Po włożeniu ramek do kaset i uruchomieniu wirnika kasety kładą się równolegle do ściany bębna miodarki. Miód najpierw wylatuje z jednej strony plastra. Po określonym czasie wirnik zatrzymujemy, uruchamiamy obroty w drugą stronę. Kasety kładą się na drugiej stronie, miód wylatuje z drugiej strony plastrów. Następnie przeprowadzamy jeszcze jedno wirowanie, wtedy reszta miodu z tej pierwszej strony wylatuje na ścianę bębna miodarki. Miodarki są wyposażone w silnik elektryczny. Pracą silnika kieruje sterownik elektroniczny, który umożliwia pracę w systemie manualnym, gdzie obroty zwiększamy lub zmniejszamy ręcznie, odpowiednio wciskając przyciski. Istnieje też możliwość wykorzystania programów automatycznych. Szczegółowe informacje o sześciokasetowych miodarkach o średnicy tysiąc milimetrów znajdziemy w naszym katalogu.